Sezon burzowy zaczął się już w Polsce na dobre i pozostanie z nami przez kilka kolejnych miesięcy. Z tego tytułu wpadłem na pomysł, aby stworzyć dla Was serię, która będzie stanowić swego rodzaju abecadło o pogodzie, burzach, tego jak powstają oraz jak można rozpoznawać niebezpieczne sytuacje przy użyciu radarów pogodowych. Cała ta seria ma na celu rozjaśnić pewne kwestie związane z pogodą i z burzami w prosty i przystępny sposób. Dzisiaj porozmawiamy o podstawie, czyli o chmurach. Oczywiście nie będę omawiał wszystkich rodzajów chmur, ponieważ jest ich bardzo dużo, a w kontekście obserwacji burz czy ostrzegania przed nimi skupimy się dzisiaj na konkretnej grupie. A w tym momencie chciałbym Cię jeszcze, drogi widzu, zachęcić do pozostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, aby nie omijały Cię treści, które tworzę. Lecimy! Ogólnie rzecz biorąc, chmury możemy podzielić na trzy sposoby. Ze względu na ich budowę lub kształt, ze względu na wysokość, na jakiej się znajdują oraz ze względu na to, z czego są zbudowane. Ten system klasyfikacji został opublikowany w 1802 roku przez Luke'a Howarda, brytyjskiego farmaceutę, który po prostu lubił obserwować chmury. Do czasu tej publikacji chmury nie miały takiego oficjalnego nazewnictwa, więc stanowiło to ogromny przełom w meteorologii. Ale do rzeczy. Ze względu na budowę rozróżniamy chmury pierzaste, warstwowe i kłębiaste. Chmury pierzaste, nazywane cirrusami, przypominają delikatne białe pióra rozproszone po niebie. Bardzo często układają się w długie linie kojarzące się z włosami lub pajęczą siecią. Cirrusy należą do chmur piętra wysokiego, czyli tworzą się na wysokości pomiędzy 7 a 13 km nad powierzchnią Ziemi. Na takiej wysokości powietrze jest bardzo zimne, dlatego chmury te zbudowane są z mikroskopijnych kryształków lodu, dzięki czemu zawdzięczają swój delikatny i pierzasty kształt. Ogólnie nie produkują żadnych opadów, lecz jak mówi stare marynarskie porzekadło, gdy cirrus na niebie, pogoda się zjebie. Jest to spowodowane tym, że chmury te bardzo często pojawiają się tuż przed ciepłym frontem atmosferycznym i zwiastują pogorszenie się pogody. Chmury warstwowe, czyli stratus, są najmniej ciekawymi do obserwacji chmurami. Wszystko dlatego, że przeważnie stanowią jednolitą biało-szarą zasłonę przykrywającą większość widocznego nam nieba. I to właśnie one zimą bądź jesienią tworzą to naszą polską aurę szarości. Zbudowane są z drobnych kropelek wody i należą do chmur piętra niskiego, choć niektóre ich formy potrafią rozciągać się na wszystkie piętra. Niekiedy mogą powodować przelotny opad deszczu lub śniegu. Chmury kłębiaste, naukowo nazywane kumulusami, mają postać dużych, białych, czasami szarawych, puszystych kłębków, przypominających swoim wyglądem porozrzucaną watę na niebie o kalafiorowatym kształcie.
Często nazywane są chmurami pięknej pogody, ponieważ właśnie powstają w słoneczne dni i kojarzone są z ciepłym letnim dniem.
Również należą do chmur niskich i formują się nie wyżej niż na wysokości 2000 metrów nad powierzchnią. Zbudowane są z malutkich kropel wody, lecz nie produkują opadów.
W odpowiednich warunkach kumulusy mogą zacząć rosnąć w górę i z czasem przerodzić się w chmury kłębiasto-deszczowe, czyli cumulonimbusy.
No właśnie, a skoro już tu jesteśmy. Czasami, a w sumie nawet bardzo często, zdarza się tak, że tworzą się chmury, które wykazują cechy z dwóch różnych grup klasyfikacji.
Na przykład chmura warstwowo-kłębiasta, czyli stratocumulus. Jak sama nazwa wskazuje, posiada cechy cumulusów i stratusów. Przyjmuje postać puszystej chmury kłębiastej, lecz ułożonej warstwowo, która przysłania większość nieba, tworząc pewnego rodzaju zasłonę.
Takich połączeń może być wiele. Jednak nie chciałbym dzisiaj o nich wszystkich rozmawiać, ponieważ nie starczyłoby nam na to dnia. Cumulonimbusy, bo to na nich chciałbym się dzisiaj głównie skupić, posiadają jedną bardzo ciekawą cechę.
Tak jak wspominałem przed chwilą, w odpowiednich warunkach mogą przybierać budowę pionową, czyli że w wyniku wzrostu ich wysokość zaczyna przewyższać szerokość. Cumulonimbusy są największymi chmurami na świecie i to one odpowiadają za burze. W dolnej części chmury składają się z kropel wody, a w górnej z drobnych kryształków lodu. Ich podstawa znajduje się zazwyczaj na wysokości 2-3 km, natomiast ich górne struktury potrafią dochodzić do kilkunastu kilometrów wysokości i bardzo często sięgają naturalnej bariery zwanej tropopauzą, powyżej której nie mogą się już tworzyć chmury. To właśnie dlatego górna część dobrze rozwiniętych chmur burzowych swoim kształtem przypomina kowadło. Chmury cumulonimbus przynoszą bardzo gwałtowne opady deszczu, śniegu, a nawet gradu. Często towarzyszą im niszczycielskie podmuchy wiatru oraz wyładowania atmosferyczne w postaci piorunów. Chmury kłębiasto-deszczowe produkują najsilniejsze tornada na Ziemi i każdego roku powodują miliardowe straty materialne, pozbawiając przy tym życia tysięcy ludzi.
Mimo niebezpieczeństwa i ogromnych strat, które powodują te chmury, są one jednym z najciekawszych i najpiękniejszych zjawisk na naszej planecie.
Potrafią tworzyć piękne struktury, które są niesamowite w obserwacji i stanowią jedną z największych zagadek tego świata. No bo jak coś tak złożonego i skomplikowanego może tworzyć się w cudzysłowie samo z siebie, z chaosu?
Na te i inne pytania postaram się odpowiedzieć Wam w tej serii. W następnym odcinku pogadamy sobie o zjawiskach, które są konieczne do wytworzenia się burzy i może, jeżeli starczy nam czasu, przejdziemy przez wszystkie stadia rozwojowe burzy. Mi pozostaje podziękować za obejrzenie tego odcinka, zachęcić Was do pozostawienia subskrypcji, lajka oraz komentarza i do zobaczenia w przyszły czwartek lub piątek, w zależności jak szybko wyrobię się z publikacją.